W Ostrowie Wielkopolskim rusza innowacyjna usługa Płać komórką za parkowanie. Ostrów jest czwartym miastem w Polsce po Warszawie, Tarnowie i Łodzi przystępującym do systemu płatności przy użyciu telefonu komórkowego.
System jest wprowadzony po to, żeby ułatwić wnoszenie opłat za parkowanie w strefie parkowania użytkownikom, którzy mają telefony komórkowe i będą chcieli do niego przystąpić.
Jak zacząć korzystać z usługi? Najpierw trzeba aktywować i opłacić elektroniczną portmonetkę. System działa na zasadzie przedpłaty. Następnie dzwonimy pod specjalny numer i system rozpoczyna naliczanie opłaty za parkowanie. Cechą charakterystyczną są specjalne naklejki, które trzeba umieścić na szybie pojazdu. Służą one do szybkiego sprawdzenia przez kontrolera, czy dany pojazd opłacił postój. Firma M P jest pierwszym w Polsce agentem rozliczeniowym oferującym usługę płatności za pomocą telefonów komórkowych. Szefostwo firmy M P jest przekonane, że ten model płatności stanie się standardem w zakresie płatności mobilnych. W Ostrowie Wielkopolskim naliczanie za parkowanie jest półgodzinne. W sieci Play i Plus i pochodnej połączenie jest bezpłatne, a w pozostałych sieciach w zależności od taryfy, jaką mamy. Naklejki na szybę kosztują pięć złotych. Kupuje się je tylko raz. Można je nabyć w biurze strefy płatnego parkowania przy ulicy Konopnickiej lub w Centrum Obsługi Klienta Holdicom przy ulicy Partyzanckiej. System w Ostrowie Wielkopolskim wprowadzony jest od szóstego kwietnia testowo na trzy miesiące.